Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski, witam Państwa i zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Naszym gościem dzisiejszego wieczoru jest poseł Tomasz Kaczmarek, Prawo i Sprawiedliwość. Szczęść Boże, witam Pana.
Szczęść Boże.
Jest Pan byłym funkcjonariuszem C B A, który prowadził operację Beaty Sawickiej. Jest Pan zaskoczony dzisiejszym wyrokiem Sądu Okręgowego w Warszawie, który, apelacyjnego w Warszawie, który uniewinnił byłą panią poseł z zarzutu korupcji, bo materiał dowodowy zgromadzony przez C B A zdaniem sądu był niezgodnie zgromadzony z prawem.
Rzeczywiście, ogromne zaskoczenie decyzją sądu apelacyjnego. Uzasadnienie do tego wyroku w mojej ocenie jest absurdalne. Należy tutaj bardzo jednoznacznie podkreślić, że Centralne Biuro Antykorupcyjne, które prowadziło działania w tej sprawie, prowadziło je zgodnie z obowiązującymi normami prawnymi, bo to nikt inny jak prokurator generalny w tamtym czasie wydał zgodę na działania w ramach kombinacji operacyjnej z udziałem funkcjonariuszy pod przykryciem. I nie jest wcale tak, jak dziś większość komentatorów sceny politycznej w różnego rodzaju stacjach mainstreamowych mówią, że C B A nie zebrało wiarygodnego materiału, który by mógł potwierdzić fakt e, zaistnienia e, tego przestępstwa. Owszem, taki materiał był zebrany i taki materiał przed, przed wszczęciem tych działań został przedstawiony prokuratorowi generalnemu.
Ale panie pośle, sąd uznał, że ten materiał, który C B A zebrało, był zebrany niezgodnie z prawem. Yy, między innymi chodzi o, o działania wobec pani Beaty Sawickiej przed szesnastego czerwca dwa tysiące siódmego roku. Tego dnia, zdaniem, jak wynika z dokumentów, Beata Sawicka wyraziła korupcyjne oczekiwanie. Natomiast pan prowadził działania inwigilacyjne wobec Beaty Sawickiej już od ósmego bodajże lutego, czyli wcześniej.
To nieprawda.
Mhm.
Przede wszystkim trzeba się odnieść do tego, że to nieprawda, ponieważ przed datą szesnastego czerwca Centralne Biuro Antykorupcyjne nie prowadziło żadnych działań w stosunku do Beaty Sawickiej. Jest to odzwierciedlone w materiałach operacyjnych Centralnego Biura Antykorupcyjnego i w materiałach śledztwa. Ja mówiąc o materiale, który wskazywałby na możliwość popełnienia przestępstwa przez Beatę Sawicką, to ten materiał, który podlegał weryfikacji, zanim została wydana decyzja o wszczęciu kombinacji operacyjnej, czyli zanim rzeczywiście te ofensywne działania wobec Beaty Sawickiej zostały poczynione. I one zostały przeanalizowane. I tutaj prokura- prokurator generalny nie miał żadnych wątpliwości, aby podjąć decyzję o wszczęciu, o wszczęciu tych wszystkich działań operacyjnych.
To panie pośle, uściślijmy, czyli przed szesnastego czerwca dwa tysiące siódmego roku pan nie prowadził żadnych działań operacyjnych. Natomiast sąd twierdzi, że w tym czasie przed szesnastym sporządził pan siedem notatek i dziewięć nagrań yy, z, dotyczących Beaty Sawickiej.
To prawda.
W ramach czynności operacyjnych nie, moja postawa nie była czynna w stosunku do Beaty Sawickiej. Moja postawa była bierna.
Co to znaczy?
Ja nie proponowałem żadnych czynności, żadnych działań, nie nakłaniałem, nie namawiałem, nic nie sugerowałem. To sama Beata Sawicka zaproponowała mi udział w tych działaniach niezgodnych z prawem związanych z zakupem działki na Helu. I w tym momencie, po weryfikacji jej jakby zachęty do tego, abym uczestniczył w tym procederze nielegalnym, po weryfikacji postawy burmistrza Helu podjęto decyzję o wszczęciu właśnie tych konkretnych działań ofensywnych, czynnych wobec Sawickiej i Wądołowskiego.
Panie pośle, to jeszcze raz opiszmy tę sytuację. Jest dzień ósmego lutego dwa tysiące siódmego roku, jest szkolenie dla biznesmenów, tak?
Tak.
Pan jest tam jako biznes, pod przykryciem jako biznesmen, tak?
Cel mojego pobytu jest jasny.
Mhm.
Podniesienie kwalifikacji e, związanych z przejściem ze służby w Centralnym Biurze Śledczym. Przypomnę, tam zajmowałem się przestępczością zorganizowaną, e, która handlowała narkotykami, kobietami, bronią, po to, aby podnieść swoje kwalifikacje zawodowe, by móc uczestniczyć w tych działaniach związanych z łapówkarstwem i korupcją. Takie podstawowe zagadnienia związane z funkcjonowaniem e, chociażby na polu biznesowym, gospodarczym e, i czy spółek prawa handlowego było mi po prostu niezbędne. I rzeczywiście uczestniczyłem w takim kursie, ale panie redaktorze, z materiałów tej sprawy wynika wprost. Ja zapisałem się na ten kurs przed tym, zanim zapisali się jacykolwiek politycy.
Mhm. A w mediach z kolei była taka, były takie informacje, że pan zapisał się na ten kurs, poszedł na ten kurs już jako osoba, jako funkcjonariusz, który miałby szukać ewentualnych biznesmenów, z którymi, których można byłoby inwigilować, śledzić, którzy by byli skłonni do jakichś korupcyjnych działań, żeby tam no, szukać przyszłe swoje ofiary, jak to co po niektórzy pisali.
W świetle dzisiejszego wyroku sądu apelacyjnego myślę, że Polacy powinni mieć możliwość zapoznania się z całością tego materiału dowodowego. Nie wycinki, które są dziś prezentowane, chociażby tak jak na konferencji prasowej, w której udział wzięli Mariusz Kamiński i Adam Hoffman, gdzie część tego materiału dziś ogólnie dostępnego była prezentowana, ale całość. Całość, od samego początku do końca, bo po, Polacy dziś powinni sami sobie wyrobić obiektywne zdanie na ten temat. Ja nie mam nic do ukrycia w tej sprawie. Panie redaktorze, przez większość swojego dorosłego życia walczyłem z przestępczością narkotykową, ale również tą łapówkarską. I tak naprawdę rzeczywiście no, jestem zaskoczony tym wyrokiem sądu, tylko powinienem to skomentować w jednym krótkim zdaniu. Dziś w Polsce rządzonej przez Donalda Tuska sędzia dał jeden Bardzo jasny przekaz. Ci, którzy chcą zejść na tą złą ścieżkę dawania czy przyjmowania łapówek, mogą to robić, po prostu są bezkarni.
Mhm. Panie pośle, a jeszcze, przepraszam, wróćmy na chwilę do ciągu zdarzeń z dwa tysiące siódmego roku. To w którym momencie pan zorientował się, że Beata Sawicka jest zainteresowana jakimś dealem, jakimś biznesem? Kiedy pan, pan ją wtedy w tych pierwszych dniach poznał, czy to było później, jak to wyglądało?
Panie redaktorze, jest to odzwierciedlone w materiale dowodowym i po tym, jak Beata Sawicka zaproponowała, abym wziął udział w nielegalnym zakupie działki na Helu, wtedy te wszystkie materiały trafiły do oceny do prokuratora generalnego i została wszczęta właśnie kombinacja operacyjna z udziałem funkcjonariusza pod przykryciem.
Mhm. Sąd dzisiaj też zarzucił Centralnemu Biuru Antykorupcyjnemu, właściwie Mariuszowi Kamińskiemu, że nie wydał wymaganego ustawą odrębnego zarządzenia o wszczęciu operacji kontrolowanego wręczenia łapówki. No taka terminologia bardzo, nie wiem, było to zarządzenie?
Ale to nieprawda, dlatego że taki... Do... Ale panie redaktorze, przede wszystkim każdy funkcjonariusz, czy to będzie funkcjonariusz policji, czy jakiejkolwiek innej służby specjalnej pracujący pod przykryciem, higieną pracy takiego funkcjonariusza jest to, aby zapoznać się z takim dokumentem. Ja taki dokument widziałem na własne oczy i ten dokument znajduje się w materiałach śledztwa.
No to jak sąd mógł stwierdzić, że nie było tego dokumentu, że szef nie wydał?
Ogromna rozbieżność pomiędzy wyrokiem w pierwszej instancji w sądzie okręgowym, gdzie sąd skazał Beatę Sawicką na, bezwzględ... na wyrok bezwzględnego pozbawienia wolności trzy lata. Dziś sąd apelacyjny uniewinnia. Naprawdę to, co robią dzisiaj polskie sądy, to jakaś wolna amerykanka. Nie jestem w stanie zrozumieć yy, dziś tego wyroku. Jak mają się czuć ci sędziowie, którzy jeszcze kilka miesięcy temu orzekli, że Beata Sawicka jest winna?
Panie pośle, no nie wiem, jak się czują sędziowie, natomiast to nie była, ta sprawa była rozstrzygana nie tylko w sądzie warszawskim, w sądzie najpierw okręgowym, a teraz apelacyjnym, tylko też sprawą i postępowania Centralnego Biura Antykorupcyjnego zajmował się sąd w Lublinie. To było na wniosek najpierw prokuratora tamtejsza, na wniosek pani Beaty Sawickiej, a później sądu.
Tak. Tak, to prawda. To prawda. Właśnie na wniosek adwokatów Beaty Sawickiej i jej samej prokuratura w, w Lublinie wszczęła e, śledztwo, które miało jakby sprawdzić, czy e, funkcjonariusze C B A w tej sprawie przekroczyli swoje uprawnienia. E, decyzja była jednoznaczna. Nie, działali zgodnie z prawem. Po odwołaniu od tej decyzji e, sąd, który badał tą sprawę w tamtym okresie, również jednoznacznie stwierdził, funkcjonariusze C B A działali zgodnie z prawem. Prokurator, który w tej sprawie oskarża, nie dopatrzył się jakichś nieprawidłowości w związku z, z, z tokiem tej sprawy, ale również sąd w pierwszej instancji, panie redaktorze, jednoznacznie w tej kwestii się wypowiedział i informował opinię publiczną, że działania C B A były zgodne z prawem.
Panie pośle, czy Centralne Biuro Antykorupcyjne ma prawo inwigilować dowolnie wybraną osobę, chociaż no, nie ma takiego podejrzenia, że ta osoba może popełnić czyn korupcyjny, czy w przyszłości może popełnić ten czyn korupcyjny. Jest taka możliwość?
Ależ oczywiście, że nie. Przepisy, które stanowią o tego typu działaniach, są jasne i oczywiste. Artykuł dziewiętnasty ustawy o Centralnym Biurze Antykorupcyjnym, który traktuje o tak zwanej prowokacji policyjnej, czyli czy też wręczeniu kontrolowanym korzyści majątkowej, jest jasny. Musi zaistnieć uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa. I takie uzasadnione podejrzenie było. Ten materiał był przedstawiony do analizy prokuratorowi generalnemu.
Czyli szesnastego czerwca dwa tysiące siódmego roku Beata Sawicka wtedy wyraża, przepraszam, spojrzę naszych notatek, bo takie jest fachowe określenie, Beata Sawicka wyraża oczekiwanie korupcyjne, tak?
Ale to zostało wyartykułowane wprost. Ja naprawdę chciałbym, aby dziś ten materiał...
A jak to wyglądało? Jak to wyglądało?
No i tu, tutaj, jeżeli pan redaktor będzie mnie ciągnął za język, boję się, że mógłbym złamać przepisy prawa, ponieważ ten materiał dziś jest tajny. Rzeczywiście chciałbym o tym powiedzieć wprost. Ale nie naruszając tych przepisów prawa, powiem tak, to Beata Sawicka złożyła propozycję wzięcia udziału w tym nielegalnym procederze zakupu działki.
Mhm. Szanowni Państwo, przypomnijmy na chwilę fragmenty tych e, słynnych już nagrań, które słyszeliśmy w dwa tysiące siódmym roku i co jakiś czas wracały, wracały poprzez e, media do naszej świadomości. E, To jest, poproszę naszych realizatorów, to jest fragment dotyczący, e, dotyczący no, jak to Beata Sawicka chciała swoją e, dolę wziąć łapówki.
A co do tamtego gościa, przed chwilą dzwoniłam. Mój kolega, przyjaciel, którego znasz z opowiadań, powiedział panu burmistrzowi, podał imię i nazwisko i powiedział, że ten pan prawdopodobnie przyjedzie za tydzień. Pan burmistrz powiedział, że nie ruszy sprawy bez mojej rekomendacji, co dla mnie jest niebezpieczne.
Tak.
Stąd jeszcze raz apeluję, poza tym, co ci powiedziałem w pokoju, czy gra jest warta świeczki.
Tak. Tak. Rozumiem.
Bo ten telefon, którego byłeś świadkiem, świadczy o tym, że dobierają mi się do dupy.
Mhm.
Dobrze?
Dobrze.
Powiem szczerze, że chciałabym to doprowadzić do końca, jeżeli coś z tego mielibyśmy oboje albo ty.
Mhm.
Ale jeżeli jest tylko za friko, to to pieprz.
Mhm. Rozumiem. Dobrze, natomiast tutaj w tej materii, o której ci powiedziałem, rozumiesz, yy,
Ty mi nie mów o tej materii, co mi powiedziałeś, bo to już skończony temat.
To prześlę ci tak jak Aha.
Ja zaczynam ten drugi wątek, bo jest coś do wzięcia.
Mhm.
Więc wiesz, jest możliwość załatwienia sprawy i może na tym byś ugrał coś. Natomiast zastanów się, czy facet jest na tyle lojalny i w porządku, żebyś coś z tego miał.
Jolalny.
Pamiętaj, pamiętaj, ile ja ryzykuję.
Pamiętam.
Widzisz, co robi C B A i cała reszta.
Widzę.
Tymi, którzy byli, był zafascynowany, po prostu w szoku.
Mhm.
Ja w środę się spotykam po siedemnastej, bo oni tu przyjeżdżają.
Mhm.
Tu się spotkam z nimi na godzinę, półtora, zjem jakąś kolację i pogadam o konkretach, bo to poprosili przed chwilą. Natomiast y, nie ukrywam, że jest szansa, żeby mu załatwić sprawę.
Mhm.
Jest. Uważam, że powinniśmy to wykorzystać, ale to tylko my wiemy. Więc poprowadź tak rozmowę, żeby się napalił na to. Ale poprowadź też tak rozmowę, żeby wiedział, że na ten kontakt ja coś muszę mieć.
Mhm. Nie musisz mi dwa razy powtarzać, wiem wszystko.
No dobra, na razie.
No właśnie, panie pośle, to jest rozmowa e, nagrana przez Centralne Biuro Antykorupcyjne. E, no, tak.
Tu jakby trzeba od razu skomentować. To jest rozmowa pomiędzy Beatą Sawicką a byłym członkiem Platformy Obywatelskiej, byłym posłem Platformy Obywatelskiej, który tuż po zatrzymaniu Beaty Sawickiej w tej sprawie został wykluczony z członkostwa, z członkostwa w tej partii. No, panie redaktorze, po tych słowach nasuwa się tylko jedna konkluzja. Czy to są słowa ofiary, czy też osoby cynicznej dążącej do jednego celu.
I to nie była rozmowa z, z agentem, z podstawionym człowiekiem, tylko z kolegą i rozmowa o biznesie.
W mojej ocenie to tylko świadczy o tym, w jaki sposób Beata Sawicka tą całą sprawę kreowała i nią kierowała.
Mhm. Panie pośle, co w związku z tym państwo dalej zamierzacie zrobić? To jest, dzisiejszy wyrok jest wyrokiem prawomocnym.
Tak, dziś po stronie prokuratury jest ta możliwość wniesienia wniosku do Sądu Najwyższego o kasację tego wyroku. Jestem przekonany, że prokurator prowadzący tą sprawę podejmie takie kroki. Oczywiście nie wykluczam też ze swojej strony wystąpienia, pisemnego wystąpienia do prokuratora generalnego Andrzeja Seremeta, aby go tą sprawą jeszcze bardziej zainteresować, ponieważ no, dziś opinia publiczna naprawdę zasługuje na to, aby ta sprawa została wyjaśniona rzetelnie do końca. Nie może w, w polskim systemie sądowniczym zaistnieć sytuacja, w której sędzia w uzasadnieniu wyroku mówi, że Beata Sawicka łapówkę wzięła, ale ona ponosi konsekwencje moralne, a nie karne. No, sędzia chyba nie jest od tego, aby wydawać wyroki moralne.
No, spójrzmy jeszcze na zdjęcia, które też C B A przygotowało z wręczenia tej łapówki. Poproszę o materiał.
Panie e, pośle, to są zdjęcia operacyjne Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Za, z, mhm.
Tak, to są, to są zdjęcia z, z, z momentu, kiedy Beata Sawicka została zatrzymana tuż po tym, jak przyjęła jedną z części korzyści majątkowych.
Zatrzymania.
Przypomnę, że dwa materiały. Jeden materiał, który Państwo mo- mogliście zaobserwować na ławce w parku, to była jedna część łapówki, a tu jest moment, kiedy Beata Sawicka została zatrzymana po przyjęciu drugiej części łapówki.
Mhm. Zaraz nam koledzy pokażą te pieniądze, które, które były. To zdjęcia, które widziała cała Polska. No i dzisiaj się okazuje, że ta pani, pani jest niewinna. Więc no, pozostaje jednak pytanie, jakie, jak, jak można, jak wygląda sprawiedliwość, prawda, w, w państwie?
No tak, sędzia podnosił dziś kwestie proceduralne e, związane z wszczęciem całej procedury e, operacyjnej w stosunku do Beaty Sawickiej. E, nie kwestionował jej zachowań, wypowiedzi czy postępowania. E, to Państwo mogą zaobserwować na tych nagraniach, ale w szczególności też w szeregu e, wypowiedzi, które są dostępne na stronach e, internetowych. E, no, dla mnie sprawa jest e, dosyć e, oczywista.
Mhm. Panie pośle, czyli będzie teraz y, prawdopodobnie... A co pan sądzi? Prokuratura złoży wniosek o kasację? Jak pan ocenia sama z siebie?
Jestem przekonany, że tak. Prokurator tuż po wydaniu wyroku w sądzie apelacyjnym zapowiedział, że tą sprawę przeanalizuje i nie wyklucza takiej e, możliwości. Myślę, że ta sprawa powinna trafić do Sądu Najwyższego i należy ją ponownie rzetelnie e, rozpatrzyć. Podkreślę, funkcjonariusze C B A działali zgodnie z przepisami prawa. Jest to odzwierciedleniem w materiałach, którymi, które, którymi dysponuje sąd, jak i zarówno prokuratura.
Tak, panie pośle, tymczasem to jest dzisiaj świeża sprawa, natomiast niedawno była decyzja prokuratury, jakiś czas temu była decyzja prokuratury, która umorzyła postępowanie wobec celebrytki Weroniki Marczuk. To też była słynna, głośna sprawa, no bo ta, pana, ta pani była twarzą T V N-u, ona występowała na antenie tej stacji, później była zatrzymana i prokuratura to umorzyła. Teraz jest sprawa pana Bogusława Seredyńskiego, który no teraz Skarb Państwa musi wypłacić prawie pół miliona złotych e, osobie, która była zatrzymana. To były prezes wydawnictw naukowo-technicznych. To też akcja C B A. No i wie pan, jak tak sumujemy, to właściwie te, nie wiem, czy pan zna jakiś taki prawomocny wyrok skazania e, za korupcję po śledztwie C B A?
Panie redaktorze, tak, znam ministra Lipca.
Mhm.
Natomiast w tych Kwestiach, w tych sprawach, o których pan mówił, nie składamy broni. Dziś jako parlamentarzysta, korzystając z narzędzi, jakie daje nam ustawa o wykonywaniu mandatu posła i senatora, zwróciłem się do prokuratora generalnego o to, aby udostępnił mi dokumenty związane z umorzeniem postępowania wobec pani Marczuk, wobec pana Seredyńskiego, ale również wobec państwa Kwaśniewskich. Zapoznałem się z tymi dokumentami, zapoznali się z tymi dokumentami prawnicy, z którymi y, współpracuję i myślę, że to będzie kwestia przyszłego tygodnia lub następnego, kiedy złożymy stosowne wnioski o wznowienie tych y, śledztw. W tych śledztwach również prokurator nie wziął pod uwagę materiału operacyjnego, jaki został w tych sprawach zebranych. Przypomnę, nagrania z podsłuchów, nagrania z rozmów, rejestrację spotkań metodą audio, wideo. To wszystko zostało wyrzucone do kosza. W momencie, kiedy prokurator pozbawia się takiego materiału, dzięki któremu mógłby skonstruować akt oskarżenia, to rzeczywiście tą sprawę wtedy umarza. Ale nie można postawić znaku równości pomiędzy umorzeniem a uniewinnieniem. Panie redaktorze, cóż mogę powiedzieć? No, tak jak powiedziałem wcześniej, te wszystkie decyzje niezależnych organów państwowych, prokuratury czy sądu, no w Polsce, muszę to podkreślić i to bardzo mocno, w Polsce rządzonej przez Donalda Tuska to jasny sygnał do tego, aby dziś bezkarnie brać łapówki.
Ale to pana zdaniem jest jakaś zmowa prokuratorów i sędziów przeciwko Centralnemu Biuru Antykorupcyjnemu?
Ja myślę, że to jest kwestia osób, które były w zainteresowaniu C B A, osób, które w tych postępowaniach usłyszały zarzuty. Przypomnę, przecież to decyzją sądu pan Bogusław Seredyński e, odbywał tymczasowy e, areszt. Myślę, że niektórzy prokuratorzy po prostu boją się zmierzenia z tak mocnym materiałem dowodowym i zmierzenia się z osobami, które są dziś publicznie znane. Czy to znani celebryci, czy znani politycy. Ale nie ma dzisiaj w przestrzeni publicznej, panie redaktorze, miejsca dla świętych krów. I bez względu na to, czy ktoś jest osobą znaną, czy też nie, musi odpowiadać przed wymiarem sprawiedliwości, tak jak ja, pan, czy każdy inny obywatel.
Czy pana zdaniem, czy pana zdaniem Centralne Biuro Antykorupcyjne pod obecnym kierownictwem w jakiś sposób będzie wracało do tych spraw, czy jest w ogóle niezainteresowane żadną z tych spraw, które były wcześniej prowadzone?
Panie redaktorze, obecny szef C B A, pan Paweł Wojtunik, miał wielokrotnie możliwość do tego, aby odwołać się od decyzji prokuratury w tych sprawach. Nie zrobił nic. Ja jestem ciekaw, co powiedzą dziś funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego, który, którzy kilkanaście miesięcy pracowali nad sprawą marszałka województwa podkarpackiego. Siedem zarzutów, w tym zarzuty korupcyjne. Ten człowiek po wpłaceniu kaucji w wysokości sześćdziesięciu tysięcy poszedł do domu. Nadal jest marszałkiem województwa, został wykluczony z członkostwa w P S L-u. No ale moment, czy nie ma możliwości mataczenia w tej sprawie? Przecież osoby, które są z nim związane i są świadkami w tej sprawie, są jego podwładnymi w urzędzie. To jest naprawdę jakaś kpina z wymiaru sprawiedliwości. Ale jaki jest to sygnał dla tych funkcjonariuszy? Dla policjantów, dla funkcjonariuszy jednostek specjalnych C B A?
Mhm.
Panowie, sygnał jest jasny. Nie dotykajcie tak wysoko, bo poniesiecie sromotną karę. Nie, tak w Polsce być nie może. Ci, którzy na najwyższych szczeblach władzy dopuszczają się tego rodzaju przestępstw, powinni ponosić surowe konsekwencje.
Panie pośle, jeszcze dopytam, sprawa państwa Kwaśniewskich, to dotyczy tej zakupu tego domu w Kazimierzu.
Domu w Kazimierzu Dolnym.
Mhm, mhm.
Oczywiście tak. Czytając materiały, a w szczególności uzasadnienie umorzenia tego postępowania, ja po, po kilkunastoletniej swojej pracy w policji i w C B A nie widziałem jeszcze tak absurdalnego umorzenia. Dlatego tu jest potrzebna stanowcza reakcja.
I jeszcze, panie pośle, na koniec chciałem przypomnieć jeden fragment e, słynnego już nagrania z panią poseł Beatą Sawicką, e, nagrania tymczasem dotyczącego służby zdrowia. Poproszę o materiał.
Dobra, a powiedz mi teraz, jak wygląda ta sprawa, yy, bo mówił, że rysuje się jakaś szansa na temat związany ze służbą zdrowia.
Tak.
Ale on jest aktualny, czy, czy w związku z tym, co się dzieje, to jest już nieaktualne?
W tej chwili y, to wszystko trochę wyhamowało.
Mhm.
Natomiast y, ja mam grupę ludzi, to nie jest duża grupa, bo nas jest troje, którzy mają, tworzą, wiadomo, prawo i tak dalej, ale przede wszystkim mają ogromną wiedzę na temat tego, co będzie w przyszłości, czyli prywatyzacja jednostek organizacyjnych służby zdrowia.
Mhm. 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 Aha.
Będzie racjonalizacja sieci szpitali. Będą samorządy zbywały majątki trwałe, czyli będą i sprzedawać, i przekształcać szpitale w spółki prawa handlowego.
Mhm.
No wiadomo, że y, będzie y, medycyna prywatna, będą szpitale prywatne. Od czego się będzie zaczynało? Od tego, że trzeba będzie stanąć do przetargu i kupić szpital.
No właśnie, ta rozmowa z dwa tysiące siódmego roku, no dzisiaj jakby po kolei ten scenariusz jest, jest realizowany przez, przez ugrupowanie, w którym kiedyś była pani Beata Sawicka. Jak pan to jeszcze skomentuje na sam koniec?
Tak, tak, to prawda. Rzeczywiście ten plan grabieżczej prywatyzacji służby zdrowia został odsunięty w czasie po tym, jak opinia publiczna zapoznała się z tymi wypowiedziami. W mojej ocenie on dziś jest realizowany. Natomiast jeszcze jedno zdanie na koniec, panie redaktorze. To nikt inny jak Beata Sawicka w trakcie rozmów z funkcjonariuszami Centralnego Biura Antykorupcyjnego mówiła wprost. Ja was w politykę mieszać nie będę. Dawajcie kasę.
I dziś po takich wypowiedziach będzie odpowiadać moralnie.
Tak, sąd nie dostrzegł w tym czegoś niestosownego, znaczy dostrzegł, dostrzegł tylko niestosowność moralną i etyczną, a nie, a nie karną. Szkoda. Panie pośle, bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Naszym gościem dzisiejszego wieczoru był poseł Tomasz Kaczmarek, Prawo i Sprawiedliwość, wcześniej agent Centralnego Biura Antykorupcyjnego, który prowadził operację dotyczącą pani poseł Beaty Sawickiej. Szanowni Państwo, na kolejny Polski Punkt Widzenia zapraszam już jutro, tuż po wieczornym wydaniu Informacji Dnia. Teraz życzę wszystkim dobrej i spokojnej nocy. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Dziękuję.